Siemano kolano, z tej strony, a dzisiaj jestem Oliwier.
Ja.
A dzisiaj jesteśmy na KKP, czyli na dwumetrowych bramkach i będziemy, znaczy ja będę strzelać Oliwierowi, tak jak było w ogóle na Orliku, na Perle i ten, ale na większym boisku.
Perle. Zapraszam was do oglądania, subskrybujcie kanał, łapkę w górę, napiszcie komentarz.
Dokładnie.
I zaczynamy.
No właśnie. Jeszcze, o. Je, lepiej kurde. Zaczynamy! I piękne rozpoczęcie odcinka! Może mnie tutaj nie będzie widać? Dam odrobinę bliżej, żebyście widzieli. No, czekaj, sprawdzę. Ciebie widać. Następny strzał mój. Zrobimy cięcie i zaraz wrócimy. Jesteśmy z powrotem, musiałem buta zawiązać. Zaczynamy kolejny strzał. O Jezu. Za mocno. Bo wiecie, bo mam to... Ale powiem jedno. Oliwier bardzo dobrze broni. O kurde. To już było niezamierzone. Więc właśnie teraz stąd.
Oj, oj, oj. Było dosyć. Myślę, że jeszcze parę strzałów i będziemy kończyć odcinek. Obejrzajcie, żebyście zostawili 15 łapek w górę i będzie kolejny odcinek z Orlika i albo lub na KKP. Więc proszę zostawić łapkę w górę pod tym filmem. Prawie była poprzeczka, więc like oczywiście musi być zostawiony. Kurde, no za mocno znowu. Ja co chwilę za mocno uderzam. Nie? <laughs> Sorry. No. Proszę. <laughs> Oliwier dostał w czułe miejsce. Więc ja czasami też dostanę wiecie, w czuły punkt, więc mega to boli. Mi się wydaje, że jeszcze z 6 strzałów i kończymy odcinek.
Trudno pokonda.
<laughs>
Spokojnie na pilną broni.
No. Więc już strzeliłem bramek? 3?
Nie.
Dwie. No to dwie strzelone. Ja pierdzielę, trzecia bramka.
Dobra. Ja co chwilę to ja strzelam co chwilę na lewy dolny. Nie wiem dlaczego, ale po prostu tak. Nie, mam coś tak po prostu z nogą. Jakby było odrobinę niżej, to nawet by była może poprzeczka albo nawet bramka. Więc jeszcze dwie bramki i koniec odcinka. I może będzie kolejny odcinek, jak dobijecie 15 łapek w górę.
Olaf bardzo dobrze strzela. Robi dobry piłkarz. A bramkarz.
Buta musiałem znowu zawiązać. Tyle brakowało.
Wiem.
Do bramki. I raczej będzie ostatni strzał. Tym razem stąd może nie będzie widać, ale może zrobię tak, żeby było bardziej widać. Chyba lepiej widać teraz. Ale jeszcze nie wiem, bo nie będziemy patrzeć w materiale. Tylko będę od razu rzucał, więc... Kurde. Dobra. Ostatni strzał dodatkowy, bo to było bardzo blisko do poprzeczki. I będziemy kończyć odcinek. Więc tak, ostatni strzał. I w tym pięknym akcentem kończymy film. Jeżeli się wam podobało, to jeszcze poczekamy na Oliwiera, aż tu przyjdzie. Już widać, że biegnie. I więc co? Co jeszcze chcesz dodać?
Nic, oglądajcie Olafa odcinki, nie zapomnijcie dać dzwoneczek, żeby być na bieżąco wszystkimi filmami z Olafem i ze mną.
Dokładnie.
Więc
I tak jak mówiłem, 15 łapek w górę i będzie kolejny odcinek z Orlika lub na KKP. Więc...
życzymy wam miłego dnia, napiszcie, co porobiacie w weekendy, a my też odpiszemy wam.
Dokładnie.
Na razie.
Na razie i do zobaczenia. Na razie, cześć. Nara!